Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry The Settlers. Okej, rozpoczynamy misję 15 w mieście Westholm, którą <laughs> ostatnim razem przerąbaliśmy tak trochę. Powrót do gry.
I do królewskie miasto padło przed zdrajcą. Inni rycerze zostali schwytani. Muszę szybko dotrzeć do naszej północnej osady.
Pełen szturm!
Właśnie, z tego co pamiętam,
Dalej naprzód! Wedle życzenia.
trzeba było właśnie otworzyć tak bramę,
Tak, mój panie. Tak, jesteśmy w drodze.
żeby dało się wyjść. Ale niestety jeden batalion nam padnie.
Pełen szturm!
Rzecz jasna. Do szarży! Atakują naszych żołnierzy. Tak, mój panie.
Trudno, niestety muszę was poświęcić. Już wiem, co trzeba było zrobić. Trzeba było po prostu jeden batalion kliknąć na bramę, żeby tą bramę można było otworzyć. No nie? Coś takiego.
Wedle życzenia. Wedle życzenia.
No i dzięki temu Hakimowi udało się uciec razem z jednym batalionem.
Na twój rozkaz.
No i teraz... O, to coś bandyci chyba byli. I teraz sobie szukamy
Tak, mój panie.
naszej bazy, czyli tutaj.
Rzecz jasna.
Okej, chodźmy tam. O, tu posterunki jakie ogromne. Tu jakaś wieża. I powiem wam, że nie pamiętam, co trzeba zrobić w tej misji. Naprawdę. Naprawdę nie wiem. I tak się zastanawiam, czy będziemy właśnie... U, tu są krówki. Dobrze, fakt warty odnotowania.
Na twój rozkaz. Wedle życzenia.
Trzeba ten teren zająć.
Wedle życzenia. Na twój rozkaz. Na twój rozkaz.
A wy czemu stoicie? Ludzie.
Wedle życzenia.
No nie. No i dlatego, że... Dobra, teraz już nie będziemy szli nigdzie, bo...
To miejsce stanie się na krótki czas bezpieczną przystanią. Najpierw muszę zbudować tu osadę, a potem poszukam pomocy.
No, ale kurczę, zlamiłem, bo nie wiem, czemu oni nie szli za mną. No, jakbym teraz potem nimi uciekał do mojej bazy, to by mnie zniszczyli po prostu i tyle. Więc nie było sensu. Dobra, budujmy teraz po kolei. Myśliwego i drwala. Tu drugiego drwala. Tutaj jeszcze kamieniarza. O.
Tylko żeby się dało tą ścieżkę tu zrobić. No okej. Może być tak. Tutaj możemy rybki zrobić, super. Zróbmy sobie rybki. Okej. Poprowadźmy kolejną ścieżkę. O. O, subcio. Na początek może być, no i oczywiście zacznijmy od budowy rzeźni, wędzarni i na razie może tyle.
Moja wiedza na temat budownictwa sprawia, że koszt ulepszeń budynków jest niższy.
Tak, tak, dobrze. <clears throat> Aha, my musimy teraz się rozwinąć na barona, by móc w stanie potem dalsze misje jakieś robić, okej. Na pewno te dwa tereny byłoby fajnie zająć. Hakim, chodź teraz się jeszcze przejdź tu.
Natychmiast.
Ale kurczę, ta ucieczka była stresująca. Masakrycznie stresująca, no nie? Okej, tędy przejdą spokojnie. Aha, tu tylko kamień jest.
Tak, mój panie.
A tu są... Ile tu jest jelonków? Łopanie. Ło. No to ja to muszę zająć.
Na twój rozkaz. Jak rozkażesz.
Aha, tu nie ma ścieżki, spoko. Zróbmy tak. I zróbmy tak. Okej. Niech tak będzie.
Tak.
Ulepszmy sobie troszkę. O.
No i teraz znowuż trzeba czekać na drewno. Ja bym zrobił może jeszcze jedną chatę drwala, co? A, tylko nie mam drewna, no tak. Oczywiście. Teraz się zastanawiam, czy w tej chwili oni mogą mnie atakować. Bo szczerze powiedziawszy nie wiem, nie pamiętam, czy mogę teraz być atakowany. Ale chodźmy odkryć jeszcze teraz inne tereny.
Tak, mój panie.
A co? Dowiedzmy się jak najwięcej, póki się da spokojnie odkrywać teren. Okej, tu jest ulepszone wszystko. Jedzie kamień. <clears throat> Drewna nie ma. No właśnie. Ale tu są owieczki, o. I to też warto byłoby zająć. A tu są lekarstwa, okej.
Tak.
Chruściana łąka. Heh. Nie no, spoko. A my idziemy dalej. Zobaczymy, czy damy radę przejść na ten teren, na którym byliśmy w pierwszej misji, no nie?
Rzecz jasna. Jesteśmy w drodze.
Ciekawy jestem.
Rzecz jasna.
Chociaż nie pamiętam, jak to się nazywało, ale...
Jak rozkażesz.
Złote pola. O, ruiny, pięknie.
Tak. Na twój rozkaz.
Subcio.
Jak rozkażesz. Jak rozkażesz.
Granica Westholm. O, zima się zaczyna.
Tak, mój panie.
Jak dawno nie było zimy w tej grze.
Wedle życzenia.
No nie? Dawno nie było zimy.
Rzecz jasna.
Północny Westwood. Palisada, posterunek. Nie ma tego. Upanie. Nie ma jelonków. Już powinny być. No okej. To jest ulepszone. Jeszcze to ulepszmy. No, zrobiłbym jeszcze jednego drwala, naprawdę. O, niech takie coś będzie.
Wedle życzenia.
A hakiem chodźmy sobie dalej tutaj odkrywać te tereny.
Natychmiast.
Rybak jeszcze póki co, no już nie można łowić. Niestety.
Ile to jest ruin? Łopanie. Wow, wow, wow. Aha. Tam trzeba drewno wysłać, okej.
Na twój rozkaz.
O, tu pewnie też trzeba będzie drewno wysłać.
Tak. Na twój rozkaz.
No, niedobrze.
Na twój rozkaz. Wedle życzenia.
No dobra, no teraz tu nic nie zrobimy.
Wedle życzenia.
Ale może w przyszłości będzie jakaś misja, żeby tutaj coś zrobić, co?
Na twój rozkaz.
Nie wiem. Łuk Westholm, czyli to Westholm Curve było chyba w pierwszym... No panie, ej, no tak, teraz to logiczne, przecież to jest... To są zgliszcza naszego miasta w pierwszej misji, patrzcie. Tu był zamek. I my pewnie będziemy musieli je w przyszłości odbudować. Tak mi się wydaje, przynajmniej.
Tak.
Łopanie. No tu bandyci jacyś, a czy nie, to ci żołnierze wroga.
Natychmiast.
No tak.
Na twój rozkaz.
To się wszystko trzymie kupy jak najbardziej. Aha.
Jesteśmy w drodze.
Tu są bandyci.
Jesteśmy w drodze.
Tak jak tam byli bandyci, to się tym bardziej trzymie kupy wszystko, ludzie.
Jak rozkażesz. Tak, mój panie.
No dobrze.
Tak. Wedle życzenia.
Odkryjmy może już cały teren, co? Przejście szlaku handlowego. Okej. <clears throat> A my idziemy dalej.
Tak, mój panie.
Przejdziemy sobie tak wokół i będzie spoko. W międzyczasie sobie ulepszymy co nieco. Zrobimy może garbarnię pierwszą naszą. Co wy na to? O, garbarnia nasza pierwsza.
Na twój rozkaz. Jesteśmy w drodze.
A my odkrywamy inne tereny. Z tego co widzę, to na tej mapie nie ma żadnych innych frakcji chyba. O, kolejne ruiny.
Tak, mój panie.
Tu się opłaca naprawdę łazić, bo tu jest pełno ruin. I pełno złota możemy na początku już dostawać.
Jesteśmy w drodze. Jesteśmy w drodze.
A, tu jest wioska, okej.
Tak.
Eastholm.
Tak, mój panie.
Ej, ale oni chcą ze mną walczyć.
Wedle życzenia.
Nie, nie, nie.
Rzecz jasna.
Ja z nimi nie walczę.
Jak rozkażesz. Jak rozkażesz. Tak.
Ale ja nie chcę z wami walczyć, ludzie. Wy jesteście wioska.
Jesteśmy w drodze.
Tu jest port jakiś, dobra. To chodźmy tam. Byleby nas teraz tu nikt nie złapał.
Pomóż nam walczyć w imię mądrości i sprawiedliwości.
Pełen szturm! Na front!
Na twój rozkaz.
Dobra.
Jak rozkażesz.
Poświęcimy ich. <laughs> Nasyfiliśmy trochę i zwiewamy. Może być.
Tak. Jak rozkażesz.
Tutaj pełno wózków jedzie, subcio. Możemy ulepszać magazyny. I no wolno idzie trochę ten zbieranie jelonków. Naprawdę wolno.
Atakują naszych żołnierzy. Na twój rozkaz.
Naszych żołnierzy atakują, tak? Ale to tam.
Na twój rozkaz. Na twój rozkaz.
No to jakaś mogiła jest. Ej, to jakieś cmentarze. O kurczę.
Jak rozkażesz. Na twój rozkaz.
A my chodźmy dalej.
Jak rozkażesz.
<clears throat>
Pokonano jednostkę wojskową.
No to tam. To i tak nie miało prawa się udać. Jak żeśmy tutaj przekopacili tamtych żołnierzy, no nie?
Natychmiast. Natychmiast. Jesteśmy w drodze.
U, jaka wycinka tu jest.
Tak. Jesteśmy w drodze.
Tu jest teren niczyj chyba, no.
Rzecz jasna. Rzecz jasna. Na twój rozkaz.
Tędy przejdziemy?
Rzecz jasna. Tak, mój panie.
Przejdziemy. Dobra, chodźmy tu. Bo ja jestem ciekaw jeszcze, co jest tutaj, ale tu chyba się nie dowiem.
Rzecz jasna.
Chociaż zobaczymy. Poulepszajmy jeszcze. Rybki już się odmroziły, odmroziły się, subcio.
Rzecz jasna.
Gdzie ty lecisz?
Jak rozkażesz.
A, wrócił jednak. A, cep. Dobra, trudno.
Jak rozkażesz.
Ja, no, tu już pewnie nic ciekawego nie będzie, no nie? Tak mi się wydaje chyba, że nic nie będzie. No, tu jeszcze wózek jedzie, panie. Zaraz zajmiemy sobie tyle terytoriów, że Że będzie git.
Tak. Jak rozkażesz.
Okej.
Jak rozkażesz.
Jeszcze tu. Tylko tu widzę już nie ma...
Tak, mój panie.
Żadnej wioski tu nie ma obcej. Tak naprawdę.
Tak. Tak, mój panie.
Ile bandytów tu jest. Okej, czyli tu są bandyci. Tu jest wioska, tu jest port i tyle.
Wedle życzenia.
Okej.
Rzecz jasna.
Rozeznanie zrobione. Naszych włości pierworodnych, chciałem powiedzieć, pierwotnych. No i cóż. Musimy teraz
Na twój rozkaz.
zająć ten teren
Tak, mój panie.
i zająć ten teren również.
Tak, mój panie.
O, będzie tak. Dwa terytoria zajmujemy teraz w tej chwili.
Jak rozkażesz.
Tu będą jeszcze jelonki i krówki. I tu zrobimy sobie taką część ogólnie uprawną, myślę. A tu będziemy teraz się rozwijać, więc naprawdę, naprawdę jest...
Wedle życzenia.
No jest fajnie, fajnie, pomalutku do przodu idzie. <clears throat> Więcej rybek chyba można by zrobić, prawda? Tak też myślę. Okej. Awansujemy od razu? A dawaj.
Zawsze będę czynił wszystko, aby jak najlepiej ci służyć. Nasza osada rośnie. Powinienem udać się na przystań i wysłać posłańca do naszych sojuszników. Przyślą nam posiłki.
Okej.
Zajęliśmy nowe terytorium.
Okej, my tam to zrobimy oczywiście, ale za chwilkę.
Zajęliśmy nowe terytorium.
Okej, teraz możemy zająć się naszymi uprawami. A zatem dajmy sobie tak. Tu będzie jeszcze jedna chata tych myśliwych. Dajmy sobie hodowlę bydła. Idealnie. I dajemy sobie tutaj pola uprawne. Proszę bardzo. Raz, dwa i trzy. Idealnie. Super. Jest genialnie.
O, będzie można robić sobie już serownię teraz dzięki temu, chlebuś. I tu jeszcze jedne. Jeszcze jedną chatę myśliwych, a co? Zróbmy sobie. Tu zróbmy kopalnię żelaza, bo to też jest bardzo ważne. I zróbmy może jeszcze jednego drwala. Tak tu, a co? Na zapas, niech będzie drewno, najwyżej będziemy nim handlować. Na pewno się nie zmarnuje, w każdym razie. A my sobie teraz tak. Poulepszajmy katedrę. No magazynu jeszcze nie możemy, ale to nic.
Tak. Rzecz jasna. Tak.
Zróbmy sobie miotlarza, bo to będzie bardzo ważne w przyszłości. Niech będzie tu.
Na twój rozkaz.
No i teraz poulepszajmy, co się da na tym terenie. Jeszcze chata myśliwych, ok. Będzie można więcej rzeźni zrobić, ale też więcej tych garbarni, no nie? Głównie chyba, o to by mi chodziło. Chodźmy jeszcze tu.
Natychmiast.
Albo tu, o, bo tu będzie tyle chat myśliwych, że panie.
Natychmiast. Tak, mój panie.
Ten teren ile kosztuje? 200. Tu są owieczki? Są. To zajmijmy również ten teren, bo to dla owieczek będzie ważne. I tu sobie zrobimy, myślę, hodowlę bydła. O. Proszę bardzo. Jelonki się odsłoniły, upanie. Dobra, ulepszamy dalej. Ulepszamy jeszcze to. No i pomalutku będziemy się znowu rozwijać.
Zajęliśmy nowe terytorium.
Okej, czy owce idą? Tak, owce idą, panie. Super. Tu można spokojnie jeszcze jednego drwala teraz sobie szczelić. Proszę bardzo. Możemy kolejną miotlarnię zrobić. U panie, ale ty świrujesz, nie?
Dobra, miotlarnia jest. I magazyn też jest i nie ma kasy. Okej, w porządku.
Hodowca owiec nie ma owiec.
Spoko, zaraz będziesz miał. Zaraz ci ziomuś owce przyjdą, nie bój ty się. Tu już będzie wszystko, więc można, myślę sobie, zrobić od razu piekarnię. Od razu serownię. O! Tu zróbmy takie coś. Jak już taką drogę poprowadziliśmy. No okej, ścieżka połączona. Może być.
Tak, jak rozkażesz.
A ten teren by mnie bardzo interesował, ale on jest bardzo drogi. Więc no cóż, poczekamy na razie, ale no te 5, matko, aż 5, nie no 5, 6 nawet. Tu jest raz, dwa, trzy, cztery, 5. I tu szósta, panie, tu tyle można zrobić chat myśliwych, że
Na twój rozkaz.
poezja, po prostu. Owieczki idą przez rynek, okej. O. Co nieco zostało ulepszone. A, tu wody im brakuje, widzę. Muszę iść po wodę. Tu już jest poulepszane. Jeszcze to trzeba ulepszyć. No i patrzcie, jak to drewno zleciało szybko, no nie? No, tak się rozbudowywujemy szybko, to właśnie drewna jest, no, potrzebna ogromna ilość na początku. Naprawdę. Ogromna ilość drewna. Dlatego dobrze jest mieć, no, całkiem dużo tych chat drwala. Zwłaszcza, że mamy tutaj, no, dużo lasów, więc mamy skąd to drewno pozyskiwać. Garbarnia jest jedna, przydałaby się druga w przyszłości. Jakiś zakład tkacki jeden, no nie? Bo owieczki już są. Dobra, doszło drewno. Tutaj poulepszane. Jeszcze tu ulepszmy. O, teraz fajnie doszło dużo tego drewna, to Można ulepszyć. O, no znowu coś czuję, że trochę nam z tą misją zejdzie. Zobaczymy, jakie misje będziemy mieli do wykonywania po kolei, no nie? Na pewno teraz pierwsze co, to zajmiemy się tym, żeby wysłać naszego drogiego Hakima na teren portu i wysłać prośbę o posiłki, no nie? To będzie ważne. Ważne będzie też tworzenie żołnierzy własnych. No i ogólnie pomalutku, pomalutku będziemy jakoś szli tutaj do przodu. Tu w ogóle jeleń sobie uciekł chyba stąd. Chyba tak. Jeszcze sobie od razu to ulepszmy. Super. I chyba wszystko zostało w tej chwili ulepszone, no nie? Tak mi się wydaje. Jedno mleko jedzie. Wszystko oprócz tego. Ale to. Spokojnie, z tym się nie pali. To sobie ulepszymy, ale ulepszymy sobie już w następnym odcinku. Tak samo jak wyślemy sobie Hakima właśnie w to miejsce. No i postaramy się awansować na Barona. No i zobaczymy, co dalej będziemy mieli w tej misji wykonywać, no nie? A póki co, wielkie dzięki Wam za uwagę, za oglądanie. Trzymajcie się. No i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Na razie.